Siemano wszystkim u mnie na kanale. Zostawcie łapeczkę w górę. E, dzisiaj pierwszym piłkarzem będzie, e, jakoś tak wybrałem, bo nie wiem czego. Wybrałem, e, że tym piłkarzem pierwszym będzie Felicio Brown Forbes. Nie wiem czego wybrałem Wiślanina.
Wyczuwałem mordeczko moje cardio.
E, dobra, przechodźmy, dobra, bo już mniej gadania. E, Felicio Brown Forbes, on urodził się w Niemczech, ale gra nie dla Niemiec, tylko dla Kostaryki. E, grał między innymi z takim, z takim bramkarzem jak pewnie wam do, dobrze znany Keylor Navas. E, urodził się dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Berlinie. E, e, występował w takich klubach jak e, dobrze znana wam F C Norymberga, no troszkę mniej znany F K Ufa czy F K Rostów. Było dużo klubów w jego karierze, bardzo dużo razy grał w jakichś klubach, ale ja wypisałem trzy, a teraz obecnie gra oczywiście w Wiśle Kraków. Więc e, pierwsze sześć lat spę- życia spędził w Limon we wschodniej Kostaryce. E, po rozstaniu rodziców zamieszkał z matką w Berlinie. Dobra, słuchajcie, to było dzisiaj na tyle. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Wbijamy dwie łapeczki w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć, trzymajcie się, na razie.
Shake'i proteinowe, masa rzeźba.